Marcin Rosiński, Rozmowa Faktów. Witam Państwa. Gośćmi programu są Krzysztof Skiba z grupy Big Cyc i profesor Paweł Jarodzki z Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o twórczości Kamana, którego w studiu niestety nie ma, ale myślę, że jest obecny z nami duchem. Zresztą no, kilka chwil temu był na planie teledysku, który Big Cyc nagrywa we Wrocławiu. No może posłuchajmy, co miał nam do powiedzenia.
Chciałbym pozdrowić Marcina Rosińskiego, przeprosić widzów Faktów, że nie mogę być e, razem w studio, ale niestety obowiązki w pracy spowodowały, że jestem tu w zajezdni na Grabiszyńskiej dopiero teraz. Dziękuję.
No i tyle, tyle nam powiedział Kaman. Dlaczego grupa Big Cyc wzięła na warsztat właśnie utwory Kłosowicza? Bo chyba Zomo na Legnickiej to nie jest jedyna piosenka, którą wykonujecie tego autora.
Nie, gramy kilka piosenek, między innymi Ruski Ketchup, e, zapraszamy nas do trójki, kilka innych, pięć piosenek e, Miki Mauzoleum znalazło się na płycie e, Zadzwońcie po milicję. To jest e, nietypowa płyta, jeżeli chodzi o dorobek Big Cyca, szesnasta w naszej karierze i pierwsza poważna. To są piosenki z lat osiemdziesiątych, zespołów, powiedzmy sobie szczerze, zapomnianych, może nawet w dużej mierze niedocenianych, zespołów z takiego twardego undergroundu z lat osiemdziesiątych. Płytę przygotowaliśmy z okazji trzydziestolecia wprowadzenia stanu wojennego. Ona miała premierę w zeszłym roku. I powiem szczerze, no była to wielka przygoda szukać po starych szufladach różnych starych kaset z, z nagraniami z tamtego okresu. Byłoby banałem, gdybyśmy nagrali piosenki tak znanych zespołów jak chociażby Dezerter czy, czy K S U, które bardzo kojarzą się z tamtym, z tamtym okresem, właśnie z, z czasami P R L u. Też zależało nam na tym, żeby pokazać, że taki fascynujący obieg niezależnego rocka w ogóle istniał w Polsce, bo o tym się zapomina. Wszyscy kojarzą te kapele, które grały w Jarocinie. Wszyscy kojarzą bardów podziemia, takich jak Jacek Kaczmarski czy Przemysław Gintrowski. To oczywiście byli no, najbardziej znani wykonawcy kojarzeni z opozycją, ale w tamtym czasie istniał także no, fascynujący moim zdaniem obiekt takiego undergroundowego rocka, który zespoły, które grały bardzo radykalne piosenki oceniające tamtą rzeczywistość, mocne politycznie, tak mocne, że nie mogły się z nimi pojawiać nawet w Jarocinie, no chociażby właśnie numer Zomo na Legnickiej, już sam tytuł i w ogóle treść piosenki e, dyskwalifikowała ten utwór jako potencjalny utwór dany do radia, czy wykonywany gdzieś na jakichś oficjalnych e, e, imprezach. Tak powstała płyta Zadzwońcie po milicję. Dzisiaj kręciliśmy trzeci teledysk do tej piosenki. Pierwszy teledysk był nakręcony w Stoczni Gdańskiej, e, kolebce Solidarności, miejscu, gdzie no, rodził się opór społeczny i powstała Solidarność. No a, a dzisiaj robiliśmy no, taką wrocławską bardzo bajkę, wrocławską historię, czyli teledysk do numeru Zomo na Legnickiej, właśnie numeru napisanego przez Kamana. Wiąże się ta piosenka oczywiście z wydarzeniami, które miały miejsce w sierpniu osiemdziesiątego drugiego roku.
To zaraz przejdziemy do tego. Ja bym chciał zapytać pana, pana profesora, co jest w piosenkach Kamana tak wyjątkowego, że one mimo upływu tylu lat e, wciąż no, takie, oddają takie wrażenie takiej, takiej świeżości. One, te, te, te utwory są cały czas takie, jakby to powiedzieć, no, żywe i wręcz aktualne. Podobają się po trzydziestu paru latach od chwili powstania. Dlaczego?
Znaczy, <clears throat> wiesz, mi się wydaje, że ironia i poczucie humoru, bo Krzysiek przed chwileczką jeszcze, zanim tutaj weszliśmy na antenę, powiedział, że ten numer Zomo na Legnickiej jest taki no twardy i bez ironii. Mi się wydaje, że on jest tak przegięty już po prostu, że, że jest wręcz ironiczny, ponieważ y, to też, wiesz, była prawda jakoś tamtych czasów, nie?
No wiesz, jest lała się krew i płonęła benzyna, tam ironii raczej nie ma. Są inne piosenki Kamana, które są ironiczne, chociażby Ruski Ketchup, e, czy, czy e, Walka o pokój jest ba- bardzo, bardzo ironiczna.
No, owszem.
Natomiast nie, no myślę, że on to, wiesz, no to, to też tak jak tu powiedziałeś zresztą sam, że ona oddaje ducha tamtych, tamtych czasów. No, były takie momenty, kiedy było, było i śmieszno, ale i straszno także.
Znaczy było tak, znaczy straszno śmieszne, ale też było tak, że myśmy byli po prostu bardzo rozgoryczeni. To była taka ostra frustracja, bo y, wydaje mi się, że ten okres od sierpnia osiemdziesiątego roku do osiemdziesiątego pierwszego, y, do grudnia, to, to co się tak popularnie nazywa karnawałem Solidarności, to był coś niespotykanego chyba na skalę europejską. Taki okres wolności i rzeczywiście, że wszystko można było. Że jeżeli by ktoś powiedział, że można latać, to ludzie by skakali przez okna, by uwierzyli, że wszystko było możliwe. Zrobiliśmy historię i nagle przyszedł wariat i, i zamknął to. I to było po prostu taka frustracja rosła, że ten kawałek bardzo dobrze zresztą to pokazuje.
No tak, no wtedy się też rodziła pomarańczowa alternatywa, no ale przeegzaminujmy kolegę z Wybrzeża. O czym jest ta piosenka? O jakim ważnym wydarzeniu z historii nowożytnej Wrocławia opowiada Zomo na Legnickiej?
No to jest piosenka, która opowiada w ogóle o stanie wojennym, ale oczywiście um,
Nie, opowiada o jednej konkretnej manifestacji.
um, można to rozszerzyć na... Nie, nie ma daty w piosence. Nie?
No nie, daty nie ma, ale...
Piosenka pochodzi z osiemdziesiątego czwartego roku, natomiast y, oczywiście kanwą do na przykład teledysku są i do samej piosenki inspiracją były wydarzenia z sierpnia osiemdziesiątego drugiego roku, rozruchy, które były w pierwszą rocznicę podpisania porozumień sierpniowych.
Dobrze. Proszę pana, porozumień. pięćdziesiąt tysięcy osób podobno wzięło udział w tej, w tej
Wówczas podziemna Solidarność wezwała do mieszkańców Wrocławia do zorganizowania manifestacji. Taka manifestacja się odbyła, no i właściwie ona zakończyła się kilkugodzinną walką z ZOMO. Legenda głosi, że, że ZOMO
Trzeba przyznać, że, że
Dobrze
dostała tęgie,
dobrze
przygotowany, tak, dobrze
tęgie,
przygotowany, dobrze
przygotowany.
tęgie, tęgielanie.
przygotowany.
No, ja jestem chłopak z tamtych czasów, jesteśmy, myślę, z Pawłem z podobnego, zresztą z Kamanem także z, z podobnego rocznika i my jesteśmy jakby no, dziećmi stanu wojennego, tak, kiedy, kiedy wprowadzono stan wojenny, ja miałem dziewiętnaście lat, więc co prawda nie we Wrocławiu, ale w Gdańsku także biegałem po ulicach Gdańska i, i, i rzucałem kamieniami, więc dla, dlatego też ta płyta jest dla nas taka ważna. Zbliżała się ta rocznica, trzydziesta rocznica wprowadzenia stanu wojennego i ja się obawiałem, że znowu będzie tak, znowu będą sobie przypinać medale, znowu będzie jakaś kolejna um, akademia, kolejna um, impreza ku czci i uznałem, że może taką ciekawą formą, ciekawą propozycją um, jakoś uczczenia jednak tej, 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 tej ważnej dla mojego pokolenia daty będzie zrobienie, zrobienie po prostu takiej płyty.
Ja muszę o jedną rzecz zapytać. Czy Big Cyc płaci prawa autorskie za wykorzystanie utworów napisanych przez Kamana?
Wszystkie utwory są e, umieszczone na płycie za zgodą autora i autorów. Wszystkie są e, nagrane w ten sposób, że autorzy zgodzili się na nagranie tych utworów. Natomiast e, problem jest taki, że no, płyta nie jest przedsięwzięciem, ja wiem, że to dziwnie się może wam wydać, ale nie jest przedsięwzięciem absolutnie komercyjnym.
Nie, nie, ja rozumiem, tylko...
To znaczy, ja od razu, żeby zaznaczyć, bo już tutaj w, kiedyś w telewizji wrocławskiej pojawił się taki dosyć motyw doszukujący się, nie wiem, szukania jakichś historii, których nie ma. To znaczy na tej ta płycie, ta płyta jest absolutnie non-profit.
Ja rozumiem.
Nikt na tej płycie nie zarobił złotówki.
Ja tylko...
Zespół poświęcił swój czas, wydał właściwie swoje pieniądze na, na niektóre rzeczy, nie, na niektóre mieliśmy sponsorów, także na ten teledysk, który dzisiaj powstał. Dla mnie ta płyta jest oddaniem hołdu tym zapomnianym artystom. My właściwie przywracamy ich e, życiu społecznemu, bo wiele osób no, nie pamięta, co to jest cela numer trzy, co to jest karcer, co to jest Mickey Mauzoleum.
Nie, ja, ja nie mówię z pretensją. Ja się tylko dopytuję, dlatego że wiem, że sam Kaman jest w dosyć takiej sytuacji trudnej życiowo i prawdopodobnie trochę pieniędzy by mu się przydało, a nie jestem pewien do końca, czy on zastrzegł prawa autorskie do tych wszystkich, no naprawdę bardzo ciekawych piosenek, które w tej chwili są śpiewane nie tylko przez Big Cyc, dlatego że Maciej Maleńczuk też jeden z utworów Kamana wykonuje.
E...
Co zrobić, żeby ten artysta znowu stanął na nogi?
Znaczy nie, no na nogach jakoś stoi, to już nie przesadzajmy. Już widziałem go dzisiaj, ale
Był dzisiaj, o, dzisiaj, dzisiaj Kaman był na teledysku konsultantem historycznym i Z tego co wiem, menadżerka zadbała o to, żeby dostał honorarium, także no w ten sposób staramy się też mu pomóc. Natomiast ja, ja myślę, że, że tutaj niepotrzebnie też jakoś tak dramatyzujesz. No, no, Kaman jest człowiekiem, który jest chyba bardzo godnym i, i, i nie, nie.
Ja, dra ja dramatyzuję, dlatego że mnie jest szkoda, że on już nie, nie śpiewa i nie występuje. Dlatego, że no widzę, jak wy y, korzystacie z jego...
Ale dzięki temu, że Big Cyc nagrał taką płytę, możemy przypomnieć jego postać i o nim rozmawiać.
No byłoby dobrze i ja bym chciał...
Gdyby nie było tej płyty, prawdopodobnie Telewizja Wrocław nie wpadłaby na pomysł, żeby e, zrobić wywiad z Kamanem, żeby o nim porozmawiać, czy przypomnieć jego piosenki. Więc e, ja myślę, że Big Cyc odwalił kawał dobrej roboty, przypominając nie tylko Kamana, ale także te pozostałe zapomniane e, zespoły, o których wiele osób nawet nie słyszało. Nie oszukujmy się, dzięki tej płycie, która ukazała się, ukazały się jakieś tam recenzje i, i zaczęto przypominać tych artystów.
Dajmy szansę panu profesorowi, żeby też zaistniał.
No dobrze istnieje, słuchaj, ale co mam powiedzieć?
No generalnie chodzi mi o to, no co zrobić, żeby Kaman znowu zaczął grać i śpiewać, bo dobrze mu to wychodziło.
Jak jest? Słuchaj, dobrze mu to wychodziło, okej, tylko no nie wiem, czy po pierwsze, czy chce, po drugie, czy jest y, taki rynek. Bo wiesz, na rynku muzycznym się bardzo nie znam, ale na pewno jest jakiś taki problem, y, może inaczej, nie, niepamiętania czy niedocenienia y, pewnych y, osób czy ludzi i tak dalej.
Ludzi, artystów i postaci.
Ale mi się wydaje, że to jest w, w świecie, jak się czyta tam historię, zawsze jak byli kombatanci, to się okazywało, że tam na Woodstock to było tyle ludzi, żeby się tam nie zmieściło na sześciu Woodstockach. Wiesz, w czasie tam Powstania Warszawskiego to największymi bohaterami byli ci, którzy akurat byli zupełnie gdzie indziej. Tak to się toczy, no.
Bardzo panom dziękuję za rozmowę. Paweł Jarodzki i Krzysztof Skiba byli gośćmi Rozmowy Faktów. Dziękuję za wizytę w studio. Państwu dziękuję za uwagę. Przypominam o głównym wydaniu Faktów, które już za godzinę poprowadzi Katarzyna Dynowska, a ja się już żegnam. Do zobaczenia.